Koty zarażają się wirusem od człowieka. Głos eksperta: koty zarażają się COVID-19, śpiąc w łóżku właściciela. Ludzie chorujący na COVID-19 często zarażają swoje zwierzęta domowe, a najbardziej narażone na infekcje są koty śpiące w łóżku właściciela, ogłosili naukowcy z Kanady podczas trwającego właśnie Europejskiego Kongresu Mikrobiologii Klinicznej i Chorób Zakaźnych ECCMID. Już wcześniejsze badania wykazały, że koty i psy mogą zarażać się COVID-19 od swoich opiekunów. Nie było jednak jasne, na ile są podatne na zachorowanie oraz co zwiększa ryzyko ich zakażenia. Tymczasem odpowiedzi na te pytania są ważne zarówno z punktu widzenia zdrowia publicznego, jak i zdrowia samych zwierząt. Aby dowiedzieć się więcej, profesor Dorothee Bienzle z Wydziału Weterynarii University of Guelph w Ontario, Kanada, postanowiła przebadać koty i psy osób, które zachorowały na COVID-19. Łącznie było to 48 kotów i 54 psy z 77 różnych gospodarstw domowych. Wraz ze swoim zespołem profesor sprawdziła u wszystkich pupili poziom przeciwciał przeciwko COVID-19, są one bowiem oznaką przebytej infekcji. Z kolei właścicieli pytano m.in. o to, w jaki sposób wchodzą w interakcję ze swoimi zwierzętami, czy je regularnie głaszczą lub całują, pozwalają siedzieć na kolanach lub spać w łóżku. Pytano ich również, czy pozwalają swojemu zwierzęciu lizać się po twarzy i jak dużo czasu każdego dnia spędzają na bezpośredniej zabawie z pupilem. Inne pytania dotyczyły tego, czy zwierzę zdradzało objawy jakiejkolwiek choroby w czasie, gdy ludzie mieli COVID-19, i jakie te objawy były. W ramach kontroli badaniu poddano także 75 psów i 75 kotów mieszkających w schroniskach dla bezdomnych zwierząt. Okazało się, że 67%, czyli 32 na 48 kotów oraz 43%, 23 z 54 psów miało pozytywny wynik testu na przeciwciała, co wskazuje, że przeszły COVID-19. Dla porównania, zaledwie 9% psów i 3% kotów ze schroniska miało taki wynik. 20%. 11 z 54 psów wykazywało wyraźne objawy infekcji, do których należały głównie brak energii i utrata apetytu. Niektóre zwierzęta miały też kaszel lub biegunkę, jednak wszystkie objawy były łagodne i szybko ustępowały. 27%. 13 z 48 kotów również miało symptomy choroby, katar i trudności w oddychaniu były wśród nich najczęstsze. Chociaż większość przypadków była łagodna, 3 były ciężkie. Ilość czasu, jaki właściciel spędzał ze swoim psem, oraz rodzaj kontaktu, jaki w tym czasie mieli, nie wpływały na ryzyko zakażenia zwierzęcia.
Jednak koty, które spędzały więcej czasu ze swoimi opiekunami, wydawały się być bardziej narażone na infekcje. A koty, które spały w łóżku właściciela, najczęściej zapadały na COVID-19. Autorzy badania twierdzą, że biologia kotów, w tym ich receptory wirusowe, czyli swoiste zamki, które wirus otwiera, aby wejść do komórek, czynią je bardziej podatnymi na COVID-19 od psów. Poza tym koty znacznie częściej niż psy śpią w pobliżu twarzy właściciela, co zwiększa ich narażenie na wszelkie infekcje. Profesor Bienzle dodaje też, że wyższy wskaźnik zarażenia wśród zwierząt mieszkających z właścicielami od tych ze schronisk, w połączeniu z wynikami wcześniejszych badań genetycznych, sugeruje, iż najbardziej prawdopodobną drogą przenoszenia choroby jest droga z człowieka na zwierzę, a nie odwrotnie. Jeśli ktoś ma COVID-19, istnieje zaskakująco duże ryzyko, że przekaże chorobę swojemu zwierzęciu, tłumaczy autorka badania. A koty, zwłaszcza te, które śpią w łóżku właściciela, wydają się być szczególnie narażone. Tak więc, jeśli ktoś ma COVID-19, radzę trzymać się z dala od swojego zwierzaka przez pewien czas, a już na pewno nie wpuszczać go do swojej sypialni. Zalecałbym również niedopuszczanie pupila w tym okresie do innych ludzi i zwierząt domowych, dodaje badaczka. Bo chociaż dowody na to, że zwierzęta mogą przenosić wirusa na inne zwierzęta domowe, są ograniczone, nie można jeszcze tego wykluczyć. I podobnie, choć nie wykazano, aby zwierzęta domowe przekazywały wirusa z powrotem ludziom, nie możemy na razie całkowicie wykluczyć takiej możliwości.